Witajcie, witajcie, witajcie. No i co? I działamy z psychologią sprzedaży na podstawie między innymi też tej książki, więc tak. Dwa słowa o mnie. Ja mam przyjemność pracować już ponad 10 lat z ludźmi. Od 2016 roku w tematach szkoleniowych. Od kilku lat prowadzę swoją firmę i działam w tematach sprzedażowych, treningu mentalnego, tematach liderskich. A po co? Po to, bo bardzo mam ogromną przyjemność w pracy, w pomocy, w wspieraniu innych w przestrzeni prywatnej, jak i zawodowej. I jak obserwuję te rezultaty, to mam ogromną satysfakcję, bo widzę, że jakość życia prywatnego czy zawodowego innych osób rośnie. Więc jestem tego też przykładem, ponieważ wierzę w to, że mamy na to wpływ. Mamy na to wpływ i jest poprzez ten przykład prowadzenia i działania mojej firmy pokazuję, że jestem tego przykładem i że pokazuję, że można, że no może ta jakość życia pójść do przodu, wzrosnąć. No i robię to. Robię to przez treningi 1 na 1, robię to poprzez treningi grupowe, na które też będę zapraszał niebawem, a dzisiaj kilka wskazówek, kilka punktów, jak można sobie wzmocnić tą sprzedaż. I teraz niezależnie od tego, czy pracujecie w firmie, czy też macie swoje firmy i sprzedajecie bezpośrednio, czy dla siebie, czy też pośrednio, bo jesteście w danej firmie, pracujecie i po prostu wasza obsługa, wasza praca robi robotę, to tam też możemy mówić o sprzedaży usług jako wasze usługi, które są dostarczane do pracodawcy i dzięki tym usługom, tej pracy ostatecznie jest efekt. Ok. A jeśli chodzi o mnie, to miałem doświadczenie w sprzedaży od project managera, gdzie dowoziłem projekty w produktach i w wydruku t-shirtów, kilka palet, dostarczanie do klienta, weryfikowanie tego od początku do końca, w firmie multimedialnej, też w przestrzeni swojej. Najwięcej tak naprawdę rozwinąłem w przestrzeni swojej, ale też kilku międzynarodowych firmach. Więc tego doświadczenia przez te lata naprawdę było sprzedaży, też w około, myślę, ten czas, co pracowałem, naprawdę większość niego, więc około 9 lat było w sprzedaży, związane ze sprzedażą Ok. Dobrze, no to słuchajcie, to zaczynając, chciałbym, żebyście zaczęli zastanawiać się, jeśli chodzi o tą etyczną sprzedaż, po co? Po co tak naprawdę Wam ta sprzedaż, czyli tak jak ja wspomniałem, że moją wartością, moją misją jest wspieranie innych osób, widzenie wzrostu tego jakości życia, to warto się zastanowić, co Wy chcecie w tym życiu osiągnąć, co dla Was jest wartością, co dla Ciebie jest konkretnym obszarem, który jest ważny dla Ciebie i który chcesz wdrażać w swoją pracę albo poprzez swoją pracę. Więc dalej warto się zastanowić w najbliższym czasie, jaki chcesz ustawić cel tej sprzedaży. Okay? I teraz faktycznie zachęcam, czy jesteś teraz na żywo, czy będziesz to oglądać później, warto, zachęcam, że w tym momencie, kiedy słyszysz te słowa, wziąć kartkę, a najlepiej telefon, kalendarz może książkowy i wpisać, jaki poziom sprzedaży chcę mieć za miesiąc. I zachęcam oczywiście, żeby on wzrósł, czyli zastanowić się, o ile realnie może on wzrosnąć i jeszcze trochę dodać od serca, jeszcze jakieś 5-10% więcej, ponieważ wiele, wiele osób, które są, wielu trenerów rozwoju sprzedaży mówi, że te cele powinny być troszkę większe niż jesteśmy w stanie zrealizować, żeby one nas też trochę z jednej strony szokowały, a z drugiej strony, żebyśmy przełamywali bariery w swojej głowie. Ja pamiętam też na początku, jak zaczynałem działać, to myślałem, bo dostałem też propozycje, informacje, jakie ceny, jakie stawki powinienem posiadać odnośnie treningów mentalnych. I tak jak to było wspomniane, że przykładowo w Madrycie to jest około 100 euro, w Londynie około 100 funtów, tak w Polsce mogłoby to się kształtować na skali 300-400 zł. Treningi mentalne dla sportowców, dla przedsiębiorców. Jak dobrze wiecie, chociaż może nie, to już przekazuję, że więksi przedsiębiorcy potrafią brać za doradcze godziny nawet do 1000 złotych, jak nie więcej. To zależy, jaki wpływ, jaki impact na działanie firmy może mieć ta wiedza, bo często taka godzina, przekonfigurowanie jak na żaglowcu steru żagli może spowodować, że do celu dopłyniemy znacznie szybciej i bezpieczniej. Tak samo w firmie, poprzez kilka informacji, kilka narzędzi, nowych pomysłów, czego doświadczam pracując, współpracując i spotykając się kilka razy w miesiącu z przedsiębiorcami, Wiem, że jedna informacja, jedna wiedza, jedna baza danych, jedno miejsce, gdzie można zdobyć dużą ilość klientów, może spowodować, że w kolejnych miesiącach zarabiamy znacznie więcej niż ta inwestycja w tą jedną godzinę. Więc też jak na początku myślałem o tych kwotach, to mówię, matko, kto za to zapłaci? Okazywało się, że tak, że są osoby, które doceniają moją wartość i docenią też twoją, czy docenią wartość usługi, którą sprzedajesz, produktu, którego sprzedajesz, czy który sprzedaje twoja firma, tak że jeżeli to jest dowiezione z dobrą jakością, z pozytywnymi konsekwencjami, dobrze jest ten produkt dobrany, czy ta usługa, to jest to jak najbardziej ta cena jest postrzegana proporcjonalnie do tej jakości, więc jak najbardziej. I możemy przebijać te nasze sufity w głowie, te przestrzenie, w których wydawało nam się, że no, nie osiągniemy ich, a ostatecznie się udaje i je osiągamy. Więc zachęcam do tego, żeby ustawiać sobie wyższe cele, niż nam się wydaje, że jesteśmy w stanie osiągać. Ok, jedziemy już teraz bardziej z psychologią naszą sprzedaży. Jednym z też jeszcze ważnych rzeczy to jest to, żeby naprawdę trochę czasu poświęcić na zastanowienie się lub to zbadać poprzez ankiety, poprzez rozmowy z klientami, poprzez obserwację tych zachowań tych klientów, obserwację konkurencji, obserwację, jakie ceny ma konkurencja, kto tej konkurencji płaci, ile te osoby, ile te inne firmy mają klientów, w jakich obszarach, z jakimi usługami, z jakimi produktami. I na tej podstawie zadbać o to, żeby jak najlepiej przemyśleć, jak dostosować tą usługę, ten produkt do naszego klienta. Okay? To jest bardzo ważne, bo w momencie, kiedy będzie dobrze dobrany, ten klient naprawdę będzie zadowolony, to jest to duża szansa, że po pierwsze wróci, po drugie będzie nas dalej polecał. I jest też taka wśród przedsiębiorców zasada, że jeden klient zadowolony może zaprosić do naszej firmy kilku kolejnych klientów, natomiast jeden niezadowolony może spowodować, że kilkadziesiąt lub setki nie skorzysta z usług naszej firmy czy naszych produktów. Dlaczego? Dużo łatwiej się opowiada i dzieli i narzeka, szczególnie tutaj w naszej kulturze, myślę, w naszym kraju, niż chwali innych osób. Dlaczego? Ponieważ te rzeczy, ten serwis, który mamy pozytywny i on jest w dobrej jakości, to uważamy za standard. Z drugiej strony jak najbardziej, prawidłowo. Natomiast nie afiszujemy się, nie chwalimy aż tak za bardzo, ponieważ traktujemy to jako standard. Ale jeżeli już będzie serwis negatywny, produkt będzie negatywny, no to faktycznie to wiele osób zwraca na to uwagę i o tym mówi, pisze reklamację. Dobrze, słuchajcie.
Startujemy jeszcze teraz już z książką, czyli pierwsza rzecz to jest taka, żeby zadbać o to, o wiarę w tą psychologię i wiarę w to, że jesteśmy faktycznie sprzedawać więcej, ponieważ właśnie, tak jak też Brian Tracy, jak się przygotowywałem do tego spotkania, też oglądałem jeden materiał, powiedział, że no, ciężko jest, ale to jest możliwe, żeby zarabiać. On powiedział, że nie jest to możliwe. No, ja wiem, że można, to zależy od którego pułapu kto zaczyna, ale w pewnym momencie, jeżeli ma się dużo klientów i niskie marże, no to przy mniejszej ilości klientów, ale większych marżach można wyjść finansowo na plus. Natomiast w głównej mierze jednak ta skala i ta ilość klientów robi robotę i powoduje, że sprzedajemy, zarabiamy więcej. Więc ten efekt skali, zastanowienie się, w jaki sposób możemy zachęcić, zainteresować klientów, to jest na pewno jeden z punktów, który jest ważny w celu większej sprzedaży. I teraz nastawienie, pozytywne nastawienie, że jesteśmy w stanie to zrobić. Jeśli potrzebujemy jakiejś wiedzy, jakichś materiałów, jakichś szkoleń, jak najbardziej trzeba to zaplanować i sfinansować. Też ostatnio podczas sesji liderskich rozmawiałem, że bardzo ważne jest też, tak jak dobra maszyna, która ma działać, ona potrzebuje paliwa, ona potrzebuje oleju. Dobry biznes, jeśli ma działać, on też potrzebuje, żeby było w niego zainwestowany pieniądz. Czyli nie bez powodu, przykładowo w kuchennych rewolucjach, najpierw gdy słynna Magda Gessler wchodzi do restauracji, to ją odnawia, bo często jest zapuszczona, jest niezadbana i trzeba naprawdę sporo i inwestycji w przestrzeń, w lokal, w marketing, żeby ogłosić, że jest odnowiona, że jest nowa restauracja, czy jakąś promocję, tak żeby to poszło do przodu. Czyli poza psychologią i nastawieniem pozytywnym też trzeba zainwestować w to, żeby ta sprzedaż się rozwijała. I wiele firm, tak jak rośliny potrzebują odżywek i ogrodnicy to wiedzą, że regularnie trzeba odpowiednio nawozić rośliny, uprawne, nieuprawne. Tak samo ludzie, wiemy, że my potrzebujemy odpoczynku, żeby regularnie odpoczywać. To jest ta przestrzeń, żeby też firma potrzebowała dofinansowania, czyli wielu przedsiębiorców regularnie inwestuje w reklamę, inwestuje w dobrych sprzedawców, w premie, w jakieś konkursy sprzedażowe, żeby ta sprzedaż naoliwić, żeby dodać jej energii, dodać jej paliwa.
Ok, dajcie znać, czy to dla Was ma sens w komentarzu i ewentualnie, jeżeli ktoś ma jakieś wyzwanie ze sprzedażą u siebie, dajcie znać, pomyślimy, pozastanawiamy się, co tutaj możemy więcej zrobić. I też jeżeli chcecie, niebawem też będę ogłaszał, czy już ogłaszam i będę kontynuował temat wygranych konsultacji sprzedażowych, jaki, nie wiem, czy tam nawet nie wpisałem jeden trening, a zaraz sprawdzę, czy to tu mogę sprawdzić. Tak, tu mogę sprawdzić. Do wygrania konsultacji bilety na grupowy trening we wtorek 16 maja. Ok, dobrze. To w takim układzie dwie konsultacje, dwie osoby mogą wygrać konsultację. W sytuacji, w którym napiszecie tutaj pod live'em, czy w komentarzu po prostu, w jaki sposób może się przydać Wam taki grupowy trening mentalny, który będzie 16 maja. W jaki sposób możecie przepracować w grupie, w kilka osób tematy, które macie wyzwania, czy posiąść nową wiedzę i przećwiczyć być może scenki sprzedażowe. Zobaczymy, przeanalizuję Wasze potrzeby co do takiego treningu, to będziemy kontynuować, będziemy rozmawiać. No więc po takim komentarzu jak najbardziej możemy porozmawiać o takich konsultacjach. No i też takie dwa bilety też jak najbardziej jestem z przyjemnością się podzielę z Wami. I też właśnie za taki komentarz jedynie wystarczy też polubić ten live, to wydarzenie i też napisać, w jaki sposób chcecie rozwijać i możecie skorzystać z takiego live'a i napiszcie, że chcecie skorzystać z konsultacji 1 na 1 lub live grupowy. Tak, ja nie prowadzę, ale podoba mi się to przełożenie na dbanie o siebie. Super, Anna, dzięki. Dobra. Ok, lecimy dalej. Poza nastawieniem psychologicznym, że damy radę, zastanawiamy się, co potrzebujemy i te obszary staramy się zaplanować, kiedy je rozszerzymy, kiedy je zdobędziemy, czy szkolenia, czy jakieś inne przestrzenie. Ok. Teraz tak. Zarządzanie finansami, okay? Zarządzanie sprzedażą i zarządzanie też tym, w jaki sposób możemy dbać o te wyniki też sprzedaży. Czyli Brian Tracy tutaj pisze, że w sytuacji, gdy mamy nadwyżkę celu, zarobiliśmy znacznie więcej pieniędzy, to często on tutaj opisuje powyżej 10%, to zaczynamy być rozrzutni. Zaczynamy wydawać na rzeczy nie do końca potrzebne do naszej firmy, do naszego dalszego rozwoju. Bardziej to jest konsumpcjonizm, wakacje, telefony i tak dalej, i tak dalej. No i ten budżet już nie jest tak dobrze zarządzany. Natomiast gdy zarabiamy za mało, przykładowo poniżej, mniej niż poniżej tej normy, którą byśmy chcieli, czujemy dyskomfort, to stajemy się troszeczkę bardziej skrupulatni co do wydatków. Analizujemy, czy to wydać, czy nie, odkładamy przyjemności na później. No i podsumowując, warto jest skorzystać i z tej jednej grupy, i z drugiej, tak żeby zarówno mieć umiejętność dbania i takich tak zwanych premii, oszczędności, premii, zadbania o siebie, też kupienie, pozwolenie sobie na jakiś obszar przyjemności, ale jednocześnie też cały czas być skrupulatnym, też analizować te wydatki i też oszczędzać i przemyśleć mocno decyzje zakupowe i pamiętać o inwestycjach, o regularnym reinwestowaniu zarobionych pieniędzy w marketing i w sprzedaż. Czyli w sprzedaż też inwestujemy poprzez wiedzę, szkolenia, poprzez dobrych sprzedawców, płace, pensje dla dobrych sprzedawców, czy też inne rozwiązania do klientów, czyli eventy, wyjście do klientów, promocje dla klientów, niespodzianki dla klientów. Ok, dobra. I teraz tak. Kolejna rzecz to jest taka wizualizacja, można to rozpisać, zapisać sobie do notatek, jak wyobrażacie sobie siebie jako najlepszego sprzedawcę. Co taki najlepszy sprzedawca według Was w Waszym stanowisku pracy potrzebuje? Co robi? Jak to wygląda w konkurencji? Okay? I na tej podstawie, z tych notatek warto zastanowić się, co możecie wdrożyć w najbliższym tygodniu w pracy i wziąć i wpisać to w kalendarz. Okay? Przykładowo idealny sprzedawca regularnie działa wedle checklist. Ja pracuję od ponad 1,5 roku, jak nie dwóch już, z checklistami. Codziennie, poza dniami wolnymi. Osoby, które mnie obserwują, wiedzą.
Okay? Czyli możecie stworzyć sobie takie checklisty, czyli najważniejsze rzeczy, które tworzą Wam monetyzację i zarabianie pieniędzy, czyli zarabianie pieniędzy. I teraz poświęćcie, tak jak też wielu mądrych ludzi mówi, w tym Brian Tracy, żeby zadbać o to, żeby te 80, to jest trudne, ja rozumiem, ale 80% czasu waszej pracy było zarabianie pieniędzy. Nie, jest to bardzo ciężkie, trudne do wykonania, ale okej, ale postarajcie się, żeby może, jeżeli to jest u was 20%, to żeby zwiększyć w najbliższym tygodniu o te 5-10%, o te 15, 20, 30 minut, o godzinę, o 2 godziny. Zastanówcie się, jak możecie przekształcić swój kalendarz w ten sposób, żeby zacząć zarabiać więcej, żeby rozpocząć aktywności, w których zarabiacie więcej. Dobra. Aktywności idealnego sprzedawcy, tak? Czyli co ja mogę zrobić, żeby znacznie moja sytuacja była lepsza. Okay? I samoocena. Kolejna rzecz, czyli wypisać sobie te obszary, w których jestem dobry, dobra, czuję swoją wartość, słyszałem, że ktoś mnie pochwalił, polecił, może w temacie organizacji, może w temacie obsługi klienta, może w temacie kreatywności, stworzenia jakiegoś nowego produktu, ale też przestrzeń, w której no, mogłoby być lepiej. Okay? Czyli nie wiem, zarządzanie sobą w czasie, komunikacja może jakiś inny obszar. I zastanowić się, co mogę zrobić więcej. Zarządzanie sobą w czasie, kalendarz, regularna praca z kalendarzem, przepisywanie rzeczy, których nie zrobiłem na następny dni, wpisywanie godzinowo, korzystanie z telefonu, z powiadomień, z przypomnień, z alarmów, z timera. Z tych wszystkich rzeczy korzystam. Jeżeli chodzi o komunikację, obejrzeć sobie jakieś materiały w wszystkich tych tematach, tak? Obejrzeć sobie materiały szkoleniowe. Na moim fanpage'u jest tego sporo, z treningów mentalnych też możecie sporo skorzystać, ale jeśli chodzi o komunikację, to poza materiałem wiedzy, pisać jasno, sprawdzać, czy druga strona rozumie komunikat, który przekazaliśmy, weryfikować tą komunikację, ustalić zasady komunikacji i tak dalej, i tak dalej.
Nagradzać, psychologia dobrej i pozytywnej sprzedaży, nagradzać sobie zrobioną pracę. Od prostych rzeczy, naprawdę mogą to być proste błahostki, drobnostki, aż po, w zależności od budżetu, jak najbardziej wydzielić taką przestrzeń, ale żeby ona nie była większa niż oszczędności, inwestycje, reinwestycje, tak, i sprzedaż. Ok. I regularnie wzmacniać samoocenę i wzmacniać silne ja. Ok. I wziąć odpowiedzialność, porównać siebie, sprawdzić miesiąc wcześniej, jak wyglądał, 2 miesiące wcześniej, czyli jak wyglądał marzec sprzedażowo, jak wyglądał luty, jak wyglądał styczeń, jak wyglądał grudzień. Jakie przemyślenia mogę mieć wobec grudnia, jakie miałem nastawienie, plany co do tego roku i co mogę zrealizować więcej, co mogę podziałać więcej. Ok, to byłoby tyle, co przygotowałem z psychologii sprzedaży. Myślenie pozytywne, myślę, jest bardzo cenne. Dbanie o etykę myśli, czyli dbanie o to, żeby faktycznie dbać i pielęgnować pozytywne myśli, negatywnym myślom podziękować, odsunąć się. Jest zbadane, że możemy w jednym momencie myśleć o jednej rzeczy. Ja wiem, że kobiety są silne i mocne i ich myślenie po prostu przeważa nad naszym męskim, ale naprawdę zadbać o to, żeby w danym momencie myśleć pozytywnie, wracać do pozytywnych myśli, afirmować pozytywne myśli, być wdzięcznym za to, co jest, za to, co mamy i dbać o to, żeby następnego dnia było podobnie albo i lepiej. Okej, dobrze. To jeżeli ktoś będzie chciał skorzystać, to napiszcie, czy 1 na 1, czy grupowy trening mentalny 16 maja. Na grupowym treningu, tak jak wspominałem, będzie on na Zoomie, będziemy działać grupowo, będzie możliwość wsparcia siebie nawzajem poprzez różnego rodzaju feedback, czyli informację zwrotną, będziemy mogli sobie podpowiadać, być może poćwiczymy jakąś scenkę, zrobimy obserwatora. Ja takie szkolenia robiłem dość sporo w korporacji, czyli orientacja na klienta na podstawie insightu Carla Junga, czyli 4 przestrzeni różnych rodzajów charakterów i jak dostosować odpowiednią obsługę klienta do odpowiedniego charakteru, ale i jak wyczuć, z jakim charakterem mamy do czynienia, bo jak do kogoś idziemy do biura, to możemy zobaczyć, czy bardziej ma roll-up i certyfikaty, czy raczej małą przestrzeń, spokojną, bezpieczną i tak dalej. Ale przez telefon jak to zweryfikować, ok? Po tonie głosu, przez pytania, które zadaje klient lub my zadajemy i jakie odpowiedzi dostajemy. No to jest spora wiedza i można, to jest tylko podstawa, jest z tego jeszcze wiedza advanced dla bardziej zaawansowanych, co też miałem przyjemność robić, więc tak to wygląda. No dobrze, to co? To pozdrawiam serdecznie, dobrego wieczoru, energetycznego poranka, no i co? I do usłyszenia, do zobaczenia za tydzień też live, też myślę w temacie sprzedażowym i tego grupowego treningu, który będzie 16 maja. Wymyślę jeszcze temat, w jakim zrobię, ale też myślę, że to będzie połączenie treningu mentalnego i sprzedaży. Pozdrawiam serdecznie, miłego wieczoru, energetycznego poranka jutro i do zobaczenia. Dzięki za obecność i za komentarz.